Sprawie.
Pan Kamil pyta, czy służba zdrowia powinna być sprywatyzowana.
Tak, całkowicie. Nie wiem, czy rozwijać temat, ja to często mówię. No my ogromne pieniądze płacimy na służbę zdrowia, której nie ma. Jakaś jest taka podstawowa, to znaczy i babcia może przyjść się pożalić do lekarza i tam jakiś antybiotyk przepisze nam lekarz rodzinny. Natomiast zapisy do specjalistów, tego typu rzeczy, to wiadomo, to są lata czekania, to jest udawanie, że jest służba zdrowia. Natomiast pieniądze płacimy straszne na służbę zdrowia. Każdy z nas płaci. Po prostu te pieniądze powinny zostać u nas, w naszej kieszeni i stać nas wtedy na ubezpieczenia prywatne albo na gromadzenie tych pieniędzy po to, żeby zapłacić, gdy coś się stanie. Jak nie policzcie sobie Państwo, ile miesięcznie płacicie na tą służbę zdrowia, ile i wychodzi z pensji po prostu, nie? Gdybyście tego nie płacili, a mieli w kieszeni, to policzcie, ile przez 10 lat czy 5 lat uzbieracie. Są setki tysięcy złotych, które każdy by miał w rodzinie i żona, i mąż, czy tam kto inny jeszcze pracuje, to są znacznie większe pieniądze. Naprawdę starczy nawet czasem na zachodnie leczenie w skrajnych przypadkach.